Cześć! Dzień dobry! <laughs> Dzień dobry! To Aleksander do Was mówi, który skończył wczoraj 7 miesięcy. Tak? <laughs> Tutaj jestem troszeczkę brudny, bo jedliśmy obiadek, a mama też jest trochę zaśniona, ale to normalne przy opiece nad maluchem. I dzisiaj zapraszamy Was na film, w którym opowiemy, jak upłynął nam zeszły miesiąc. I było bardzo interesująco, na początku bardzo stresująco niestety. I chyba przeżyliśmy jedno z większych kryzysów w naszym życiu czteroosobowym. Wszystko wiązało się z tym, że Aleksander troszeczkę nam marudził niestety. Marudził i nie wiedzieliśmy, co może być tego przyczyną, ale naprawdę było ciężko. Nie mogłam go odłożyć na chwilę samego. Nie chodziło tylko, że ja miałam się nim zajmować, nawet ktokolwiek był w pobliżu, powinien go nosić i nie można było go zupełnie niczym zająć, nic nie działało, kompletnie nic. I co się okazało, w nocy zaczął się nam budzić nagle i zaczął tak krzyczeć. On tutaj kwiatuszki ogląda. I tak zaczął krzyczeć, że nie byliśmy w stanie, nawet chciałam go uspokoić i nie byłam w stanie tego zrobić, bo on odpychał się ode mnie, tak jakbym, nie wiem, go parzyła, jakbym do niego dotykała i go parzyła. No i później okazało się, że chyba nawet to było później niż, nie wiem, po 2 tygodniach wyszedł pierwszy ząb. Także jesteśmy szczęśliwymi posiadaczami pierwszego zęba i też następnego dnia ni stąd, ni zowąd nagle się pojawił i widzę, że dosłownie obok, mówię tutaj o dolnej jedynce i druga jedynka jest już praktycznie na przebiciu. Myślałam, że może na urodziny akurat mu się druga przebije, ale niestety jeszcze nie, na razie jeszcze ma tylko jednego ząbka i bardzo dumny jest z tego powodu i cieszy się. Jak widzicie, próbuje do kwiatków się dorwać i do wszystkiego innego. Jest bardzo ciekawski. Wszystko musi być pomacane, wszystko musi być zobaczone. To nie jest dziecko, które będzie siedziało i nic nie robiło, tylko to będzie dziecko, które wszystko sprawdzi, do buzi włoży, żeby przetestować, czy jest do jedzenia ewentualnie, czy nie. Także pierwsze tygodnie tego miesiąca były naprawdę dla nas ciężkie. Może też ze względu na to, że oboje z Gawem się rozchorowaliśmy do tego stopnia, że ja wylądowałam nawet w szpitalu, znaczy tak jak gdyby na pogotowiu, bo antybiotyk, który dostałam zakażenia piersi. Nigdy wcześniej się z tym nie spotkałam i współczuję wszystkim, bo to był ból okropny. A potem od antybiotyku dostałam złą reakcję i musieliśmy właśnie być u lekarza. Aleksander dostał złą reakcję od mojego antybiotyku, był cały wypryszczony, wszędzie dosłownie miał pryszcze, takie krostki. Też dzwoniliśmy na pogotowie w tej sprawie, ale okazało się, że nie miał żadnej gorączki i w sumie nie wyglądało, że jest w jakimś bólu, dlatego to nie to, że nie chcę powiedzieć tutaj, że to zignorowaliśmy, bo to złe słowo, ale za właśnie poradą lekarza po prostu przeczekaliśmy, następnego dnia rzeczywiście było już lepiej. Ja też już kończyłam ten nieszczęsny antybiotyk, dlatego już nam było po tym czasie po prostu weselej. Tutaj dam mu chusteczki, on się lubi bawić opakowaniem chusteczek.
Nie. I w tym momencie, kiedy znowu byliśmy tak właśnie z Gawem, oboje niezbyt w stanie zajmować się naszymi dziećmi, po raz kolejny przyszło do nas zapytanie, co tutaj robimy, <laughs> bo mamy znajomych, którzy nam pomogli, kiedy ja byłam w szpitalu, to oni zajęli się Jamesem, ale z drugiej strony każdy ma swoje życie, każdy ma swoje zajęcia i ciężko jest, naprawdę było ciężko. I też tak było, że kiedy James tego samego późno już w nocy wrócił do domu, to z tego całego przejęcia, słuchajcie, zaczął też wymiotować. Ja tutaj z tym małym leżę, w bólach okropnych, w boleściach. On nie chce jeść, nie chce spać, ja ledwo siedzę, tak samo Gav i jeszcze James wymiotuje. I my zaczęliśmy z Gawem się tak, wiecie, płakać i śmiać się przez łzy, że ktoś chyba nas testuje mocno i sprawdza, czy sobie poradzimy, jak sobie radzimy. Także te pierwsze 2 miesiące, 2 tygodnie były naprawdę ciężkie. A potem zaczęłam chodzić z Aleksandrem na coraz więcej klas. I powiem wam szczerze, że nastała ogromna zmiana, bo po prostu stał się innym dzieckiem kompletnie. I teraz staram się codziennie gdzieś, zawsze z nim codziennie wychodziłam, znaczy od zawsze, od początku praktycznie codziennie z nim wychodziłam gdzieś, ale teraz staram się z nim wychodzić i go gdzieś zabierać na jakieś klasy. Czy to masaż dla dzieci, czy to muzykę, czy to takie zajęcia rozwojowe i zauważyłam ogromną różnicę. Po nich troszeczkę lepiej śpi, chociaż to też nie jest super. Eukaliptusu nie jemy, możesz moją pomadkę wziąć jak chcesz. Ale kwiatki są lepsze. Także jeżeli wasze dzieci, chyba wiecie co, mu się po prostu poniekąd wychodziły mu zęby, poniekąd przechodził ten taki kolejny krok rozwojowy, a poniekąd po prostu też mu było trochę nudno może. I od kiedy teraz robimy coraz więcej, ja mam mniej czasu na inne rzeczy, ale przynajmniej widzę, że on się coraz bardziej cieszy z tego wszystkiego, niesamowicie się moim zdaniem rozwija. Mówiłam Wam o tym wcześniej, ma bardzo dobrą koordynację ruchowo-wzrokową, co też było powodem, dla którego przedstawiłam mu jedzenie troszeczkę wcześniej niż w 6. miesiącu. I powiem Wam szczerze, że początki też do tego jeszcze właśnie tych pierwszych 2 tygodni i wprowadzania diety stałej, to była tragedia. Wszystko, co ugotowałam, codziennie próbowałam czegoś nowego. Znaczy codziennie, przez kilka dni chciałam dać marchewkę świeżutko ugotowaną, organiczną ze sklepu. Specjalnie, wiecie, zblendowałam. Codziennie było wypluwanie, wymiotowanie praktycznie. Nigdy James czegoś tak nie robi, że wiecie, nie chcę tutaj pokazywać, bo boję się, że zaraz będzie kopiował, wiadomo. Nie było ciekawie, naprawdę nie było ciekawie i ja już załamywałam ręce, bo kompletnie nie chciał jeść takich stałych posiłków. Za radą koleżanki mówi: Aga, może spróbuj saszetki, czyli wiecie, słoiczki, saszetki z takiej firmy Ella's Kitchen, może zje. Zjadł. Jakby nigdy nic, zjadł. Później 2 dni po tym, kiedy zjadł pierwszą saszetkę, oczywiście dawałam mu jakieś tam inne smaki w międzyczasie, jedliśmy z Gawem brokuły. Między innymi brokuły to był jeden z naszych, nie posiłków, tylko jedno z elementów naszego posiłku i pomyślałam sobie, dam mu. On przez pół godziny patrzył na brokuły, przeglądał je w ręce, rwał się do tego, żeby je jeść. Zjadł brokuły, takie może, nie wiem, 3 Różyczki, bez zadławiania się, bez niczego, jakby nigdy nic. I od tamtego momentu po prostu je wszystko, co mu dam. Na szczęście odpukać, niemalowane. Najpierw mniejsze porcje, teraz coraz większe, do wylizywania łyżki, a także miski. Robię mu mieszanki. Wiecie, marchewka, na przykład ziemniak, marchewka, groszek, marchewka, to zmieszam z cukinią i ze słodkim ziemniakiem. Mieszam wszystkie warzywa praktycznie, które mam w lodówce i je naprawdę spoko, także w tym momencie nie mogę narzekać, ale początki były tragiczne i po prostu domyślam się, że kiedy przyszedł jego moment, kiedy jest gotowy, to tak, rano je owsiankę, czyli kleik ryżowy. Dzisiaj odkryłam sposób, czasami ściągam mleko, ale zazwyczaj kupuję takie malutkie kartoniki mleka HiPP, i które dawałam też kiedyś Jamesowi i pół tego mleka robię taką porcję z połówki i dzisiaj zrobiłam coś innego i powiem Wam, że wyszło przepyszne. Dodałam świeżego banana, zblendowałam to troszeczkę, wyszła taka super piana, to się zrobiła z tego taki fajny deser i zagęściłam to wszystko kleikiem ryżowym. Też zjadł, po prostu aż się uszy trzęsły. Także na razie, jeżeli chodzi o rozszerzanie diety, to jest ok. A oczywiście dużo przy tym bałaganu, bo tak jak mówię, też jest zainteresowany baby led weaning, czyli nie rozdrabniam mu niektórych rzeczy, chociaż też mu daję papki i też je je. Także na razie jest wszystko tak, jak ma być. I jeżeli chodzi o jego wagę, to też się na początku martwiłam, bo też w tych pierwszych dwóch takich strasznych tygodniach dla nas, co się okazało, że zabrałam go do tego miejsca, o którym Wam mówiłam wcześniej, żeby go zważyć, taka przychodnia, gdzie się analizuje rozwój dzieci i okazało się, że okłamałam Was w poprzednim filmie, bo wtedy powiedziałam Wam, że waży 8 kg. Okazało się, że na tym spotkaniu, jak go zważyliśmy, że waży tylko 7800, czyli od poprzedniego miesiąca przytył tylko 100 gramów. Ja tutaj już od razu zapanikowałam, że robi się to samo, dzieje się to samo niż z Jamesem, czyli waga już kompletnie nie rośnie, tylko nie wiem, zaraz będzie może spadać. Ale pani mnie uspokoiła, zaproponowała mi też spotkanie ze specjalistą od spania między innymi, bo też mieliśmy ogromne problemy ze spaniem, szczególnie w ciągu dnia. Ale co się okazało, że następnego do mnie dnia zadzwoniła i kiedy się dowiedziała, że dopiero Aleksander zaczął, jak gdyby zaczęłam wprowadzanie diety, bo się martwiłam tym, że on kompletnie nie chce nic w ogóle jeść, to ona powiedziała, a poczekamy jeszcze jakiś czas, powinno wszystko się uregulować. Także spotkania jakiegoś specjalnego niestety nie miałam. Nie miałam też porady, jeżeli chodzi o spanie, ale co się później okazało, że może to było spowodowane tym zębem albo generalnie skokiem rozwojowym, nie wiem, ale mówię, ciężko było, powtórzę się tutaj. Nie wiem, ile w tym momencie waży Aleksander, nie ważyłam go. Wydaje mi się, że troszeczkę przybiera na wadze, ale wtedy też mi się tak wydawało i okazało się, że nie. Ja go ważę na takiej naszej normalnej łazienkowej wadze i pokazuje mi ponad 8 kg, 8,5, czyli zanim zdejmiemy ubranie i pieluchę, nie wiem, ile to może ważyć.
No ale jak byliśmy w przychodni oficjalnie, to okazało się, że waży mniej niż myślałam. Czy to najważniejsze jest? Niekoniecznie, bo widzę, że się rozwija, jest bardzo ruchliwym chłopcem, co zresztą tutaj widać. Bardzo śmiechowym. Tak, bardzo gadatliwym, tak jak jego brat. I no teraz już nie będzie tak przybierać na wadze, jak to było wcześniej, bo po prostu się rusza. Jeszcze ani nie raczkuje, chociaż przemieszcza się na brzuchu, potrafi robić kółeczka i przemieszcza się z miejsca na miejsce, ale nie nazywałabym tego raczkowaniem, tylko po prostu szczęściem, tak? Całkiem dobrze sobie radzi, jeżeli chodzi o siedzenie, to bardzo często mnie pytacie. Ja, słuchajcie, nie mogę, on nie może leżeć na plecach cały czas, chociaż przez jakiś czas w ciągu dnia to robi. A to z tego względu, że on po prostu wariuje, on chce siedzieć i on sam siedzi, po prostu sam siedzi. Fakt, że nie potrafi sam usiąść jeszcze, ale bardzo dobrze sobie radzi, nie chiba się na boki, nie wiem, nie macha mu się głowa, także potrafi spokojnie sam siedzieć, a jak nie chce siedzieć, to po prostu się kładzie na brzuch albo do innej pozycji i się bawi dalej zabawkami. Miałam wam nagrać film z ulubionymi jego zabawkami, ale wiecie co, tak ja właśnie jestem niesłowna, ale może zaraz jeszcze uda mi się to zrobić, zanim jego brat przyjdzie z przedszkola. Nadal James to jest jego ulubiony, chyba ulubiona osoba w tym domu, oprócz mnie jako chyba posiadaczki piersi, to tylko dlatego. Aha, i jeszcze każdy posiłek oczywiście musimy zapić mlekiem, żeby nie było, żeby wiecie, bo zawsze coś trzeba dołożyć. Ale James to jest jego najlepszy kumpel i on potrafi go rozśmieszyć do rozpuku. Łez. Ojej, się denerwuje. Włoski mu chyba trochę wyrosły. Tak z tyłu to się zaczynają robić dłuższe. Tutaj zobaczcie, zaraz się będzie czepiał. Uwielbia mój naszyjnik, boję się, że mi go zerwie. I zaraz się będzie czepiał do kwiatków. To jest taki, mówię wam, agenciarz. Czy głowa mała? Okej, to z tej strony, bo z tej strony będziemy, tak mama będzie trzymała. Oj. Aha, wiecie, nie wiem, czy dzieci też tak mają, ale Aleksandrowe paznokcie rosną w ekspresowym tempie. Nie wiem gdzie, kiedy, jak on to robi, ale ja muszę mu co kilka dni dosłownie obcinać paznokcie, a jak nie obetnę, to jak on tutaj złapie, mam cała jestem poraniona, za twarz. Uwielbia wkładać swoje ręce do mojej buzi i potem ciągnie mnie za łypę. Ile razy ja miałam tutaj, w tym momencie też tutaj nad ustami porysowane, taki darmowy botoks praktycznie. Tylko niestety moje usta nie wyglądają, jakby były po botoksie, tylko wyglądają, jakby były jakieś poranione. No. Na to wygląda, że chyba mój synek nie pozwoli nam dograć kolejnej, znaczy dłuższego odcinka w tym wypadku, ale wydaje mi się, że powiedziałam wszystko, co chciałam. Zaraz może zabiorę Was do drugiego pokoju, gdzie są jego zabawki i tam pokażę Wam, czym się najbardziej lubi bawić. A tymczasem bardzo serdecznie Was pozdrawiam i trzymajcie się cieplutko i do zobaczenia, usłyszenia niedługo. Pa, pa. <laughs> Pomachaj, pa, pa. Ajajaj. Ajajaj. Ajajaj.